Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest bardzo zimno, a ja jestem pierwszy raz od trzech dni na spacerze, bo sam się troszkę podziębiłem, więc audycja będzie e, krótka. Jeden z radiosłuchaczy podał mi temat pani Panczenko, Ukraińce z polskim obywatelstwem, która jest szefową chyba, czy liderką Związku Ukraińców w Polsce, coś takiego. Przed chwilą słuchałem wywiadu z nią i już zapomniałem. No jest ważną figurą. Powiedziała ona coś w stylu, że w Polsce jest już bardzo dużo Ukraińców. Jakim się zabierze te osiemset plus, co Trzaskowski mówił, że zabierze. No bo przed wyborami się mówi wszystko. No to żeby uważać, żeby Paliaki uważali, no bo jest dużo Ukraińców, mogą być demolowane sklepy i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. To było zasygnalizowanie, co może się stać, jak zacznie się kilku milionom Ukraińców odbierać pieniądze nasze. I nie tylko nasze, tylko te, które państwo polskie pożyczyło, a będą spłacały wnuki i prawnuki. Więc powiem Państwu, w czym tkwi problem. Jedni krzyczą, żeby ją deportować, inni, że nie. Ja myślę, że mleko już się rozlało dawno temu. I powiem Państwu, w czym jest najgorszy problem. Już nie te pożyczki, nie te prawie trzysta miliardów, bo dwa lata temu było sto miliardów, potem sto pięćdziesiąt, no to sam domniemywam, że jest koło trzystu miliardów im dane, głównie z pożyczek zagranicznych. A potem można to, co się im kupuje, broń i tak dalej, można kupić na całym świecie. Więc też szkoda tych, co poszli walczyć, nawet tych chłopaków ukraińskich. Nie dostali dobrego sprzętu, na który się, za który będzie płacił, płaciła nasze wnuczki, prawnuczki, wnukowie, prawnukowie, jeśli będą istnieli w ogóle. Co coraz bardziej jest mniej prawdopodobne. Przepraszam, się troszkę przejęzyczyłem. <laughs> Świetne słowo. Powiem Państwu, w czym jest straszliwy problem. Ukraińcy no, tak naprawdę nie mają państwa. Żeby ich ujednolicić, żeby ich jakby stworzyć taki punkt, to na przykład Żydzi mają swój wspólny punkt, to jest Jahwe, religi- religia. Jeden Żyd mógł być w Afryce, drugi na drugim końcu ziemi, ale łączyło ich to samo, łączyła ich ta sama księga, ich zdaniem święta. Ludzi łączą właśnie więzy religijne, społeczne i tak dalej.
U Ukraińców zrobiono morderców, psychopatów, ludzi niesamowicie złych, takich jak Bandera, przywódcami narodu, herosami tego narodu. I to jest najgorsza rzecz. Bo te pożyczki, to co się będzie działo, to, to tylko jest efekt tego, że oni gromadzą się, ta cała masa ludzka, czyli około czterdzieści milionów Ukraińców, może nawet więcej. Łącznie, bo na Ukrainie jest ich podobno dwadzieścia coś milionów. Pouciekali wszyscy, prawie wszyscy, zdatni do walki. Oni wierzą w Banderę. My natomiast, Polacy, Bandera namawiał do rzezi na Polakach, zresztą nie tylko na Polakach, także na Żydach, Rosjanach. No i w tym tkwi największy taki problem. Tak strategicznie można nazwać, że to jest ta prawdziwa przyczyna problemu. Że będzie tutaj coraz więcej milionów Ukraińców, którym w końcu przestaniemy wypłacać pieniądze, bo po prostu nie będzie, po prostu ich nie będzie w budżecie, nie będzie skąd je wziąć. Skąd ich wziąć? Przepraszam, kolejne przejęzyczenie. A oni już się przyzwyczaili. No jak się dostaje mieszkanka, darmowe przejazdy, można sobie zęby zrobić, leczenie. Polak w tym czasie nie jest leczony, bo go nie stać. Jest turystyka medyczna. Ukraińcy bardzo sobie korzystają z polskich możliwości. No trudno w to uwierzyć po prostu. Utrzymujemy w dużo lepszym stanie drugie państwo niż swoje własne. No, trudno w to uwierzyć i coraz, coraz mniej wierzę w to, że nie było afery podkarpackiej, bo to, to aż się kupy nie trzyma. Jak z Polską i Niemcami. Zniszczyli nasz kraj, ukradli pięćdziesiąt tysięcy najładniejszych, najzdrowszych dzieci, żeby zrobić z nich rasowych, prawdziwych Niemców. Ukradli dzieła sztuki, zniszczyli mosty, fabryki, elektrownie, wszystko. Nie zapłacili za to reparacji, jakieś tam grosze, jakieś mikroemerytury tam dla kilkuset chyba ludzi. Jakieś to były ochłapy. I w zamian za to chcieli być dobrzy, to wzięli trochę Turków, bo chcieli mieć darmowych robotników, jak to zwykle Niemcy lubią, jak ktoś za darmo robi. No, a część nie chciała pracować, no to oni tych najgorszych wysłali nam, żebyśmy my też dobre serce mieli. Czyli zamiast zapłacić za zniszczenie państwa, jeden mówi pięć milionów, drugi sześć milionów, ktoś ostatnio powiedział, że dziesięć milionów Polaków zarżnęli.
Zniszczyli całe państwo, wepchnęli nas w łapy komunizmu. I oni zamiast to wszystko spłacić z nadatkiem, przepraszać, to cały czas niszczą historię, cały czas przejęzyczenia o polskich nazistach i idzie w świat. Cały czas są ich fundacje, które wybierają polityków, jest pełno youtuberów, którzy atakują tych, którzy właśnie o reparacjach mówią, bo to jest dużo, dużo tańsze niż reparacje, które ponad miliard euro by. Właśnie w ten sposób Kaczyński w osiem lat rządził, bo obiecywał, że zrobi, podniesie ten temat reparacji, którego nie zrobił. Zrobili tylko listę, ile nam wiszą Niemcy. I to jest po prostu w głowie się nie mieści. Powinny być tak naprawdę miliony Polaków na ulicach, pod Sejmem. Powinien być stan wyjątkowy. Nie ma nic, cisza. Portale, które o tym mówią, piszą. No nawet się ludziom łapki nie chce dać, czy plusika dać. Jakby byli w śnie. Jakby wszyscy byli naćpani. Gdzie jest ten duch narodu? Gdzie jest ten duch narodu, który z krzyżakami walczył i błagali o litość, żeby nie zabijać? Przecież to dostawali lanie wielokrotnie w historii, a teraz nie mieści się to w głowie, w jaki sposób z nami postępują. To nie jest żaden wolny kraj. Polska, moja ojczyzna, moi rodacy, moja większa taka rodzina. To jest rodzina człowieka, Polska. No i teraz wracając do Ukrainy, oni czczą Banderę i to jest ich podstawa. My Bandery nie lubimy. Dlatego, że zrobili rzeź. Poroszenko, były prezydent Ukrainy, mówił o pięciuset tysiącu, pięciuset tysiącach, kolejne przejęzyczenie, na zdrowie piesku, pięćset tysięcy Polaków zamordowano w sposób niezwykle okrutny, nie dający się opisywać, nabijanie na pal, wyrywanie dzieci z łona matek. Ja już to Państwu mówiłem wiele razy. W Powstaniu Warszawskim służąca Niemcom dywizja S S Galizien, złożona z Ukraińców, bawili się tak w szpitalu, że na przykład wydłubali polskiej sanitariuszce za K oko. Wszyscy rechotali, potem ją zgwałcili, w trakcie gwałtu została zabita. Oni się tak bawili. Nawet ci Niemcy, którzy robili te straszne rzeczy, nie mogli na to patrzeć. To była taka nienawiść. I nie była to wojna czy wspólny brak szacunku, bo oni nas mordowali nawet po drugiej wojnie światowej. Dlatego zrobiono akcję Wisła. Wytransportowano ich. No i się wziął towarzysz Stalin za nich.
I nawet on potrzebował sporo czasu, żeby tą sprawę załatwić, ale załatwili. No i teraz oni czczą i wszystko, cała, cała ich, całe ich państwo, cała ich historia, te wszystkie, wszystko to, co tworzy człowieka i jego kulturę, to jest Bandera. A dla normalnego Polaka Bandera to jest ktoś, kto nienawidzi Polaka tylko za to, że jest Polakiem i chętnie poleca mord. I z niewiadomych mi przyczyn nienawiść ta i ta dzikość jest tak wielka, że zamiast strzelić w głowę, ściąć toporem głowę, przepraszam, znowu się przejęzyczyłem, żeby było szybko, żeby ktoś nie cierpiał, to oni się znaleźli upodobanie w torturowaniu, zwłaszcza kobiet i dzieci, bo mężczyźni polscy, no jak zwykle było w historii, spuszczali im straszliwy łomot. Bali się ich. Ale kobiety, dzieci, starców bardzo chętnie mordowali, torturowali. No i teraz my, Bandery, normalni ludzie, nie mówię o jakichś trollach z internetu, zdrajcach, yy, takich można powiedzieć ukraińsko-ruskich Volksdeutschach. Volksdeutsch dostawał kulę za Niemca. A tutaj jak ktoś kolaboruje z naszym wrogiem, no to jest modny, nowoczesny, cool. No i się okazało, że U S A I D w Stanach Zjednoczonych płaciła właśnie za te ruchy L G B T, za te wszystkie dziwactwa. Oni tego nie robili z odruchów serca, tylko zrobili to za pieniądze i to podobno bardzo duże. To były bardzo duże pieniądze na to przeznaczane, żeby robić Polakom e, głupoty, wwalać sześcioletnim dzieciom, że mogą być, chłopiec może się czuć jak dziewczynka, to jest bardzo fajne, i uczyć go masturbacji i inne głupoty, jak kastrację chłopców młodych, żeby już tranzycję rozpocząć od najmłodszego wieku, żeby im się ofiara nie wyrwała z rąk, czy szponów raczej by powiedzieć, bo jakie to ręce. Kończę, szanowni państwo, bo już ledwo mówię. I tutaj na tym styku jest problem. Jest miliony Ukraińców czczą Banderę. My nienawidzimy. I to tutaj, na tym, na tej samej jakby podstawie, na tym, na tym jednym postumencie jest błąd, który nie może zostać rozwalony, bo my byśmy chcieli, żeby Bandera zniknął. Oni nie mogą tego zrobić, bo to jest ich podstawa wierzeń, podstawa wiary w państwo, itd., itp., et cetera. No i co zrobić w takiej sytuacji? Na razie to się mówi spoko, tam nic tam nie będzie, ale jak będzie piętnaście milionów Ukraińców, oni nie będą spali tak jak my, nie będą, yy, nie będzie to, że nie będą chcieli kliknąć łapki w górę. Przyjdą z siekierami i będą załatwiali tak problemy. Nie jak Polacy, że pokrzyczą za klawiaturę. Oni konkretnie załatwią temat. Puniuś na prawo. Przepraszam za te pociąganie nosem, ale jak jest zimno, to jest masakra. Poza tym idzie pan jakiś. To co, skręcamy? Punio? Czy tam idziemy? Skręcamy?
Jest strasznie zimno, z minus cztery. No ale ja w dresiwie jestem, to troszkę marznę, od tego się nie przeziębię. Tylko od za ciepłego ubrania. I to jest problem, jeśli ktoś mówi z lewicy, z tych partii, dzisiaj słuchałem, że, yy, że no trzeba ich szanować, płacić, tak, bo nie uciekają od wojny. Kolejne głupoty. Ukraina jest prawie dwa razy większa. Spójrzcie na mapę. Dwa razy większa od Polski. Wojna jest tam na ich obrzeżach. Można by tych ludzi przenieść do zachodniej Ukrainy. Tam jest masa domów. Jakby nie mieli co jeść, to im wysyłać to jedzenie. Oni wcale nie musieli do Polski przyjeżdżać, dostawać mieszkań, zasiłków olbrzymich. Politycy to zrobili nie wiadomo dlaczego, to nie skorzystali. No to Ukraińca nie ma co o to oskarżać. Bo ja na jego miejscu, młodego Ukraińca, też bym nie chciał iść za, na wojnę za ukraińskiego oligarchę, czy w naszym przypadku za Kaczy-, Kaczyńskiego albo Tuska. Iść na wojnę i umrzeć, a można stracić twarz, nogi, ręce, zostać kaleką, mieć stres pourazowy i wiele innych straszliwych rzeczy. Ym, dlatego ja ich nie winię. No, była taka okazja, no to pojechali. Ja też kiedyś pojechałem do Anglii, jak byłem młody. Żałuję, że nie zostałem chociaż parę lat się dorobić. No ale tak wyszło, no. Dlatego ten problem, nie wierzcie, jak ktoś mówi, że nie ma problemu. Ten problem jest na razie mały, bo jest ich kilka milionów. Ale już się zaczynają napady, mówi się o nich Gruzinach, bo to są Ukraińcy na, prawdopodobnie na paszportach lewych kupionych na bazarkach gruzińskich. Nagle Gruzini zaczęli napadać, gdy banderowcy przyjechali do Polski. Dziwny przypadek, prawda? Wcześniej cisza, a tu nagle przyjeżdżają banderowcy i nagle Ukraińcy robią napady. Zabójstwa i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Więc też uważajcie w domach. No niestety, będzie problem, będzie wojna wewnętrzna jak nic. Dopóki się nie zatrzyma te, tego szalonego przypływu Ukraińców do Polski, dopóki się ich jak najwięcej nie deportuje z Polski, co wzbudzi już bunt, to po prostu będzie wewnętrzna wojna polska i będziemy musieli walczyć. No niestety, ja wiem, że ktoś może się zaśmiać, no ale polecam, polecam, przepraszam, otworzyć byle jaką książkę do historii. No my nie mamy wojny od osiemdziesięciu kilku lat, a tak, całe wieki, całe dekady non-stop wojny, także z Ukrainą, no.
A to, że mieliśmy dłuższy okres bez wojny, to co ma oznaczać? Że nie będzie wojny? A niby na jakiej podstawie tak ktoś sądzi? Wróżka mu powiedziała? Karty magiczne powiedziały? A no właśnie. Im ich więcej będzie, tym więcej będą chcieli, bo oni też wiedzą, że my nienawidzimy Bandery. No i dojdzie do... Najpierw będą bunty Polaków, potem uzbrojone bojówki ukraińskie, które już się na pewno gdzieś organizują, ćwiczą takie rzeczy, spuszczą Polakom łomot, bo będą świetnie przygotowani, a potem pójdzie na siekiery. Wojnę oczywiście taką wewnętrzną prawdopodobnie Polacy wygrają, ale kraj będzie totalnie zniszczony. A potem wejdą wojska niemieckie i bez jednego wystrzału sobie wezmą ten kraj, albo wejdziemy pod orbitę jakiegoś innego potężnego kraju, mocarstwa. Napytaliśmy sobie strasznej biedy i to właśnie pan Kaczyński taki zaczął wpuszczać. To on jest odpowiedzialny za to wszystko, za tą wiarę, że żeby zrobić źle, zagrać na nosie ruskim i Putinowi, to tam niechby Polska spłonęła, ale żeby tylko im zagrać na nosie. Pozdrawiam, kończę, bo już jeszcze bym pogadał, a już naprawdę nie czuję palców u prawej dłoni. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłego dnia. Cześć.